Które są za tym, żeby jak najmniej tutaj niszczyć tą naszą przyrodę, żeby zadbać o nasze miejsca takie do zabaw, do odpoczynku. Podejrzewam, że gros was też działa w tym zakresie gdzieś tam, tylko może nie widać albo my akurat nie dotarliśmy, czy no gdzieś tam nie zaistniało to jeszcze głośniej. Słuchajcie, zapraszamy za rok, dziękujemy i do zobaczenia tutaj na boisku.
Brawa! Dzięki.
Na boisku pod wierzbami. Jeszcze tylko podziękowania. Najważniejsze, słuchajcie.
Nie było w tym roku zdjęcia wspólnego.
Stowarzyszenie Oddolne. Ewka.
Dolne, dolne, tak jest.
Brawa dla Ewy.
Prężnie działa.
Gośka. Brawa dla Gosi.
Tak.
Moja żona Ola.
Wszystko było pyszne.
Nie ma nas jeszcze wszystkich, ale Paweł nas wspierał. Dziękujemy Pawłowi.
O, tak, tak.
Dziękujemy. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki. Tak, a potem ja muszę kupić paczkę.
Możecie zostać oczywiście. Oficjalna część się zakończyła. Lecimy.
Co Dominika dała?
Dawaj, dobra, dawaj.